Ale zmęczono dzisiaj brzmisz.
O. Ja zmęczono brzmię? Nie, ja brzmię, brzmię jak człowiek, który dzisiaj zdobył sukces. Zdobyłem dzisiaj sukces, Kropa.
Aha.
Wiesz, co zrobiłem, Kropa?
Opowiadaj. Nie?
Kropa. Dzisiaj, dzisiaj mogę się nazwać ojcem, zdobyłem pierwsze dziecko.
Aha.
I po siedemnastu już tego dziecka nie było. Policja kazała mi oddać. Ale wiesz, da, wciąż jakby to co moje, to co moje, to zdobyłem, tak? Faktycznie dziecko musiałem oddać, ale moje wszystkie doświadczenia zdobyłem i to powiedziałem policjantom, że, znaczy powiedziałem tym rodzicom, że jasne, dzwońcie na policję, ale to co się stało, już się nie odstanie.
Czemu ty jeszcze nie jesteś w więzieniu?
Nie wiem, gdzie jest moja kola. Gubiłem kolę. Mam kolę. Kola na kola.
Odpowiedz na pytanie.
Wiesz, jak to mówią w moich stronach.
Nie. Przestań.
Ech. Kropcie, powiedz mi dzisiaj, jaki jest plan na nagrywanie?
Dzisiaj mamy taki plan.
Mm.
Znajdziemy stronę Plot Generator. Nie wiem, czy to jest ta strona, ale jakąś widziałam, co generuje fabuły filmów. A potem ten film, który nam wygeneruje, zrobimy w Paincie. Robimy film w Paincie, proszę Państwa. Tak jak oboje zaczynaliśmy naszą karierę na YouTubie.
Powtórz, bo nie słuchałem. Jeszcze raz. Bardzo uważnie powtórz. <laughs> Czyli dzisiaj robimy fabułę i potem próbujemy to odtworzyć w Paincie.
Tak.
Dobra, to ja...
Tak, dzisiaj coś robimy, ale Kebab nie wie za bardzo co, więc on sobie potem odtworzy nagranie.
<laughs> Chyba potem otworzę sobie przypomnieć, co my robimy faktycznie. Wybierz, jakiego rodzaju historię chciałbyś. Jest tutaj Overcoming the Monster, czyli coś z potworem. Mamy do wyboru
Pulę możliwości.
<laughs> bardzo dużo, <laughs> widzę. Okej. Pierwsze imię, nazwisko, male, female, okej, okej. No, wypełnijmy to randomowymi rzeczami, zobaczmy, co nam wyjdzie. A sweet shop. Słodki sklepik. Sta- Station London. Nie wiem, co to jest za lokacja, nie mam pojęcia. Dwa razy jest sklepik słodki.
Nie.
<laughs> Może wpiszę tutaj, co byśmy chcieli?
Sklep.
Sz- szkołę.
Dobra.
Szkoła będzie spoko. Okej. Twoi protagoniści. Eee, Lord Harold Thomas Male. On niech będzie kobietą. Stack for name, try our character name generator. I mają nawet name generator? <laughs> Boże, tak, wypełnij wszystkie rzeczy. Ile chcesz literek, tak? Przykład, przykładu, Boże, przykładów ile chcę.
Już.
sto, sto przykładów. Jaka gender? E, female, female, kobieta. What's your character title? Master. E, jestem... Kur...
Queen.
Madame. Favor. Zombie. What type of character is he, she, they, it, uh, evil? W którym roku? Kurwa, dziewięćset trzydziesty szósty.
Ten.
Okej, jakie lokalizacje? No to tak, jego ojciec, to ojciec to jest?
Co?
Co się stało?
Co ty zrobiłeś? Nie wiem.
Co się stało? Chyba jest, wracaliśmy. Nie wiem, e, chciałbym, żeby ojca miał z North Korean, a matkę niech będzie miał z Afgan.
Zblokowało.
<laughs> Niech będzie Afgan. Muslim? Nie, nie, nie. Jedi. <laughs> Write, write me some character names. Madame Max Kowalski. Ej, to jest dobry program, faktycznie. Wilhelmina Abraham. Ten program starał się, postarał się wygenerować sto imion. Madame Max Kowalski?
Max Kowalski. Tak.
Niech będzie. Tylko wstawimy tutaj zamiast Lorda Harolda przydomek, to będzie Madame Max Kowalski, a jego imię to będzie Harold. <laughs> I nazwisko Thomas. Praca.
Pracownik sklepu. Tak.
I love interest.
Czy w twoim świecie ktokolwiek ma inną pracę?
Nie, <laughs> obracam się tylko... Nie, w moim świecie nikt nie ma innej pracy, wszyscy się tym zajmują. Boże, blow job. Tu jest tyle rzeczy jeszcze.
Zostawmy jak jest.
Dobra. Rodzaj monstera, rodzaj potwora. Potwór. <laughs> Niech to będzie nauczycielka angielskiego. No, to napiszę po angielsku. Mm. E, nie ma angielskiego, tylko że co jest takie przerażające dla dzieci? Matka. Boże, nie matka, matma. <laughs> Sorry. Math uh, teacher. Dlaczego w filmie o potworach nasz protagonista musi mieć ulubiony rodzaj cukierków? O, zostawiam to, zostawiam to, zostawiam to. Napisz mi trochę.
Czemu mają problemy?
Z czym ty masz kurwa problem?
To jest nasza fabuła.
Jaki masz kurwa problem z blowjobem? Wytłumacz mi. A jak napiszę to osobno?
Napisz B J.
Osobno? Ty, czekaj. No nie, proszę zrobić sugestię. Sugestia. Niech będzie detektyw, tu będzie cleaner, tu będzie mechanik, tu będzie prawnik. Dobra.
No w końcu.
O mój Boże, Greedy Maths Teacher. <laughs> To jest scenariusz prawdziwy. O mój Boże, to jest prawdziwy scenariusz. Mother freaker. Dobra. Popu- popularny prawnik Madame Max Kowalski Harold Thomas <laughs> kłóci się z...
Wiesz co, szczerze nie chce mi się jakoś specjalnie tego tłumaczyć. Może wwalimy to do tłumacza Google.
Okej, okej, okej. Całość, tak? Chcesz pieprzyć. Popula- popularny prawnik Madame Max Kowalski Harold Thomas kłóci się z uroczą sprzątaczką Miss May Williams.
Może coś innego kliknęłam.
Harold próbuje przytulić May, ale ona ją wstrząsa. Przypominam, nasza postać ha- Madame Kowalski jest kobietą. Harold, proszę, May, nie zostawiaj mnie. Może, przepraszam. <laughs> E, a, May, May to jest też po...
Wiem. No i to imię.
Tak, tak, tak.
To miała być
Może... To powinno być May, bo to imię jest. A, a po angielsku...
Polska piękna język.
Tak, to, imię to jest... W angielskim to może być albo morze, albo imię, nie? E, Harold.
Dobra, ona się nazywa od tej pory Morze.
Ona się nazywa Morze. <laughs> Morze, kurwa. E, proszę, May, nie zostawiaj mnie.
Przepraszam, Harold, ale szukam kogoś bardziej odważnego, kogoś, kto mierzy się z jej lękami zamiast uciekać.
Harold. Jestem taką osobą. Morze, marszczy brwi. <laughs>
Przepraszam, Harold, po prostu nie cz... Zgubiłam się przez twoje przewinięcie. Po prostu nie czuję już podekscytowany tym związkiem. Maj odchodzi.
May ma tyle znaczeń. <laughs> Harold. Harold siada, wyglądając na pokonanego. Pęcie? Trzeba chyba, trzeba narysować to gówno.
W Paincie.
Dobra. E, jakby wyglądał Harold? Jest kobietą, zaznaczam.
To daj mu wąsa, może?
Dobra, okej. Uwaga. Będzie... A.
I tak, no.
Ale wąsisko.
I taką, per, taką perukę z takimi kręconymi lokami po bokach, jak nosili sędziowie. A, dobra, może być.
A, wiem, o co ci chodzi, wiem, o co ci chodzi. A to jest prawnik, nie sędzia.
To daj mu teczkę i garnitur.
Bo ja nie, nie rysuję na tablecie jak coś. Dobra, to zrobimy to w taki sposób. Ma tutaj zarąbistą teczkę. O, może sobie teraz pójść na zakupy do Herfa z tą teczką i ma wyczepisty... O. Garnitur. I on jest bardzo, bardzo poważnym człowiekiem.
I madam, może coś tam związanego z tymi kobietami z tych, wiesz, z tych czasów, madam. Dobra, tak.
<laughs> Pasuje?
Pasuje.
Madame kłóci się z uroczą sprzątaczką, jest, wiesz, czyli musimy narysować teraz uroczą sprzątaczkę. Przypominam, że akcja dzieje się w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym chyba, nie wiem. <laughs> Yeah! No, są źli na siebie, się kłócą generalnie. Dobra, idźmy dalej. Kłócą się z, z uroczą sprzątaczką. Dobra, spoko. Harold mówi, że generalnie do niej tak. Proszę, proszę, May, on jest teraz smutny. Nie zostawiaj mnie. A ona mu odpowiada, <laughs> może jej odpowiada. Przepraszam, Harold, ale generalnie e, szukam kogoś innego. Szukam generalnie osoby, która naprawiłaby <laughs> mój problem z kręgosłupem. Harold mówi, że... że hej, o kurwa, <laughs> bo też potrzebuję pomocy.
Nie, po prostu nie czuję się już podekscytowany tym związkiem. Maj odchodzi. I uciął jej rękę przy okazji.
No odejdziesz wreszcie? Może. Przestań. I odeszła. Ale z- Jednak nie.
Okej, już. Teraz ją usunę zaraz. Wypierdalę stąd. Okej, nie ma jej. Tak robiłem z moimi byłymi. Harold siada, wyglądając na pokonanego. No to e, mamy tutaj... O, to jest krzesełko. Pyk. I Harold sobie...
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Pokonane osoby jeszcze mają czasem w swojej klacie miecz. I krwawią.
Tu masz zaczepisty miecz. Krwawi. Wszędzie. I on teraz sobie siądzie. Moment, muszę zaznaczyć. On teraz sobie siądzie na krzesło. O! <laughs> Mój ulubiony odpoczynek na krześle.
No.
Chwilę później współczujący detektyw, yy, współczu, współczujący, teraz zauważyłem to słowo, współczujący detektyw mister Graham Gray wpada do środka, wyglądając na zdenerwowanego. Narysujemy Grahama Graya. To jest Graham, Graham Gray. Ma super, super kapelusz. Jest bardzo zły.
Czy to jest rasistowskie?
Nie. Nie.
No, poczekam, aż nas skancelują.
E, mnie nie mogą. O! Jest! I on też jest detektywem, więc on musi mieć super fajny krawat. Nawet powiem ci więcej. Ma dwa krawaty. Bo jest bardzo poważnym człowiekiem. Ma dwa kwadra kwadraty. Dwa, ma dwa krawaty. O Boże! O Boże! <laughs> Zanim ciągnie się czarna maź! Czekaj, trzeba to ogarnąć. Wbiega, zdenerwowany.
Dobra.
Mówi do niego. Nie, to Harold mówi. Boże, Graham, wszystko w porządku? I Graham mu odpowiada. Nie,
Obawiam się, że nie Harold.
Bałem się, że nie, zabrałem ci stopę i ci nie oddam. S. <laughs> Nie oddam ci spokojnie, tu masz tutaj garnę. O. On odpowiada, dlaczego? <laughs> Dlaczego? Czekaj, sobie tak. O, dlaczego? Co się No.
Ja teraz gadam. To łobuz z matematyki. Widziałem, jak zły łowca matematyki łaskocze gromadkę kociąt.
A, mam to narysować?
Nie, nie, nie musisz. On tylko opowiada o tym.
Okej, dobra. Bezrobotne kocie... Bezrobotne? Nie, bezbronne. <laughs> Bez, bez, bezbronne kocięta?
Tak, bezbronne kociaki.
Kwitnąca cholera! <laughs> Musimy coś z tym zrobić.
Zga- Zgadzam się, ale nie wiedziałbym, od czego zacząć.
Powiedz mi, kurwa, gdzie to jest? Po prostu jakby... <laughs> Naprawdę, człowieku, to jesteś detektywem. Jesteś detektywem. Twój licznik I Q zawyża średnią krajową. Proszę cię, człowieku, jak możesz nie wiedzieć, od czego zaczynamy? Graham wachluje i się zaczyna się i zaczyna sapać, że skup się. E, <laughs> jest zmęczony, wachluje. No to O, masz wachlarz, uwaga. To jest wachlarz. Ja wtedy robię... Powiedz, skup się, Graham, skup się, gdzie to się stało?
Stacja King's Cross, Londyn. Zgadza się, stacja King's Cross w Londynie. Harold. To już nie moja kwestia.
Harold zrywa się, on, on wstaje teraz, patrz, on teraz wstaje. On teraz e, obróć. W prawo dziewięćdziesiąt stopni, wstał z krzesłem. <laughs> Wstaje i się zrywa, on nie traci ani chwili czasu. Zabrał fotel. Zewnętrzna droga ciągła. Harold pędzi ulicą za nim Graham. Idą na skróty przez niektóre ogrody na tyłach domu. Nie mam pojęcia, gdzie oni cholera są. Jest zewnętrzna droga ciągła, Harold pędzi ulicą, za nim Graham idą na skróty przez niektóre ogrody tyłach domu. Przeskakują przez płoty po drodze. <laughs> To, wow, ulica w Stanach Zjednoczonych jest bardzo dziwna.
Nie wiem.
Wnętrze King's Cross Station. <gasps> To jest to miejsce. Ty. A? Londyn. Krótko po tym. Jeff Barlow. Chciwy matematyk. Trapper terroryzuje dwa kociaki. Trapper.
Narysuj go, żeby widać.
Zostawmy mu krzesło, proszę. Chcesz miał krzesło na głowie.
Dobra.
Jest bardzo słodki z tym krzesłem. Pięknie. Teraz tu, o, na luzie. Teraz tak, rysujemy następną osobę. Jeff Barlow, chciwy matematyk. Chciwy matematyk to musi mieć pewnie kwadratową głowę. Ma okulary. Zrobimy takie, wiesz, kreskówkowe okulary. Że one się zmieniają pod, od, od emocji. O, to jakiś zły jest, a. <laughs>
Daj mu jakieś pryszcze.
Pryszcze? Dobra.
Żeby na takiego kujonka wyglądał. Ale też traper. To jest nasz główny złoczyńca tego filmu.
Dawaj.
To wygląda trochę jak jakiś fanart Minecrafta.
Zobacz, jaki zły jest ten człowiek. O, pięknie. I teraz szybko dorysujemy jeszcze jakieś ciuchy. Dobra, mamy.
Jeszcze jakieś kotki dorysuj, które maltretuje.
Kotki? Dobra, no to <laughs> już po zabawie. <laughs> Dobra, czekaj, zrobię kota tutaj takiego. Uh... <laughs> Jezus Maria. Miau! Mają zakręcone ogony? Nie, co?
<laughs> Mają, dobra.
Niech mają, to jest kot. Miau. E, dwa kociaki miał być, to... Kozak. Jest git. Terroryzuje dwa kociaki i on się nad nimi znęca. I ona nie. Harold, za którą podąża Graham, pędzi w kierunku Jeff, czyli cofamy tutaj. O Jezu, jaki, oni są wielcy. Czyli oni generalnie pędzą w jego kierunku. Harold, za którym tak, tak, tak. Graham.
Co to jest? O co chodzi?
To nie jest byle jakiś stary matematyk. To jest...
Jeff Barlow.
Kim jest Jeff Ba... Nie potrafisz tego. Kim jest Jeff Barlow?
Spoko, ja też nie potrafię. Eee, <laughs> kim jest Jeff Barlow? Tak, to ja mówię. Kim jest Jeff Barlow? To jest e, tylko najbardziej chciwy... To jest najbardziej chciwy nauczyciel matematyki we... E, we... Kurwa, we, <laughs> we wszechświecie.
Mrugające majtki. Harold, będziemy potrzebować... I nie wiem, czego będziemy potrzebować, bo tu jest przycięte. Dobra, czego będziemy potrzebować? Gdzie? O, będziemy potrzebować pomocy, jeśli mamy powstrzymać najbardziej zachłannego matematyka we wszechświecie.
Pomocy. E, to ja ci odpowiadam. Możesz powtórzyć? Nie, jakby serio, możesz powtórzyć? Powiedziałaś, powiedziałeś mrugające majtki. Chcę wiedzieć, co to jest.
To pewnie też jakieś nowe przekleństwo.
W poziomie i obróć go w pionie jeszcze, o.
Tak, to jest przekleństwo. Dobra, teraz ja go dam.
Naprawdę? Mrugające majtki?
Mrugające majtki, Harold! Będziemy potrzebować pomocy, jeśli mamy... Po... Czy ja tego wcześniej nie mówiłam już?
Tak, to jest, to jest, jest skop... On skopiował, <laughs> powiedział to sam. To jest scena... On, ty mówisz, mrugające majtki, Harold będzie potrzebować pomocy, jeśli mam powstrzymać najbardziej zachłannego matematyka we wszechświecie. Możesz powtórzyć? Mrugające majtki, Harold będzie potrzebować pomocy. On poważnie to powtarza.
No.
A, będę potrzebowała jagód. Du... Dużo jagód. Jeff odwraca się i widzi Harolda. Eee, a, ten to jest Jeff. Odwróć się po pionie. Nie tak! Obróć się po poziomie. O, zobacz, powraca się, kurwa. I Jeff się odwraca i widzi Harolda Grahama, uśmiecha się złowrogim uśmiechem. No to ten złowrogi uśmiech jest już. Mamy generalnie.
Dobra, ja tu... Harold Thomas. Znów się spotykamy.
Spotkałeś się? <laughs> Spotkałeś się? E, w sumie to... Ta, spotkałem się. <laughs> Tak dawno temu to było, no. Ta! To było dawno temu.
Teraz to chyba będziemy mieć jakąś, jakiś backstory.
Młoda Harold siedzi w parku. Okej, ciebie już nie potrzebujemy, wypierdalaj stąd. Tych was też tutaj nie ma, wypieprzajcie. Młoda Harold siedzi w parku, słucha muzyki jazzowej, gdy nagle rzuca się na nią ciemny cień. Czyli tak, ciebie na razie nie ma. Ty siedzisz sama w parku. Eee, park i słuchasz sobie muzyki. Tak, tutaj słucha muzyki, proszę bardzo, jest. A nagle rzuca się na nią wielki cień. No to cień.
Eee, podnosi głowę i widzi Jeffa. Zdejmuje słuchawki. No to teraz wszystko cofamy. A tu też wypieprzę. Zobaczyła Jeffa. Siema.
Dobra. Jeff, masz ochotę na kupę?
Tak. Tak, Boże, tak. Oczy Harolda rozjaśniają się, ale potem przygląda się uważnie Jeffowi i wygląda na niespokojnego.
Co to jest za fabuła?
Czekaj, moment. Czyli w pierwszych sekundach Jeff zdobył sympatię u Haroldziny z pytaniem: hej, masz ochotę na kupę? <laughs> Gdy się nie znali i ona była w parku sama. <laughs> Okej, okej, najwidoczniej to, to ma sens, to ma sens jakiś, no.
No to wygląda.
Harold, nie wiem. <laughs> Wyglądasz trochę chciwie. Kurwa, co? No ty.
Ja? Nie. Nie jestem chciwy. Jestem najmniej chciwym nauczycielem matematyki na świecie.
Czekaj, jesteś maniakiem matematyki? <laughs>
Harold ucieka z krzykiem.
Okej, wracamy do, wracamy do tego, co było wcześniej. Jeff, mów.
Byłeś wtedy tchórzem, a teraz jesteś tchórzem. Powiększ to może trochę.
O, okej, zabolało. <laughs> Dobra, no. I teraz tak, mów dalej, dalej mnie obrażaj.
Nie, Graham mówi teraz.
Graham mówi teraz. Znów ty.
Uciekłeś?
Uciekłeś.
Się nawet nie opłacało tego ruszać.
Kurwa, gościu stoi przy tobie, o czym ty gadasz? Harold do Grahama.
Harold, mów teraz.
Byłem małym dzieckiem. Co miałem zrobić? Nie, jak poważnie, gościu spytał się mnie, czy chce zjeść kupę, jakby... Co, co ty byś zrobił, Graham? Harold zwraca się do Jeffa. Harold mówi tak. Może wtedy przed tobą uciekłem, ale tym razem nie ucieknę. Harold ucieka! <laughs>
Mam ochotę na kupę.
Odwraca się i krzyczy. Harold, to znaczy uciekłem, ale wrócę z jagodami.
Harold zaczyna uciekać, wrócę z jagodami i Jeff. Nie boję się ciebie, Harold.
<laughs> Powinieneś być.
Chyba powinienem, no.
I tutaj sądzę, że jest idealny moment na to, by zrobić drugą część filmu za jakiś czas. Dajcie znać, czy wam się spodobało. No ci się podobało, kropkę.
Fajnie było.
Tak.
Ta fabuła jest naprawdę wciągająca. Ja się nie mogę doczekać, co tam będzie dalej.
Gdybym ci powiedział, że nie nagrywałem, zabiłabyś mnie?
Zabiłabym.
A chcesz nagrać jeszcze raz? Nie, no, nagrywałem spokojnie. <laughs> Znaczy, jak chcesz... <laughs>
Już.
Nie, nagrywałem czterdzieści jeden minut trwał film.